W każdym razie ten ziomek przymasował jakieś dwadzieścia dobrych kilogramów. No i zaczyna się akcja z Ferrarim. E, znowu Amadi glow up ewidentnie.
Amadi glow up, broda doszła.
No i proszę zobaczyć wzrok Amadeusza. On go nie lubi. A ten, nie wiem.
<laughs> Ten też go nie lubi.
Troszkę mniej I Q na pewno e, od Amadiego.
<laughs>
E,
Dobra, pójść. Po, poka- Musimy to ten.
musimy to zobaczyć. A później zobaczymy Ferrari Metin dwa, bo też wiem, że jest taka przeróbka. Oczywiście pani Laskowska e, też glow up.
Bra- brawo, gratuluję w takim razie odwagi, no.
Bez najmniejszego problemu. Miałeś złamaną rękę, ja też miałem złamaną, więc możemy się bić. W jakiej chcesz wadze, możemy nawet do dziewięćdziesięciu kilo.
Spoko, no mówię, rozważę tą propozycję.
Bez najmniejszego problemu. Przepraszam, że, że przeszkodziłem. Mieliśmy tu do wyjaśnienia mamy, a jest taka, a nie inna.
Ale wyjaśniona sytuacja?
Nie, będzie wyjaśniona, jak w końcu kolega przyjmie wyzwanie.
To powiedzcie mi, o co poszło.
No tutaj pomagaliśmy tutaj koledze w przygotowaniach, a kolega się zachował nieelegancko.
Nie, zachowałeś się bardzo... Co ty gadasz?
Nie no, nieelegancko się zachowałeś.
Zachowałeś się nieelegancko i tyle, taka jest prawda, no.
Ale dlaczego ja? Ale czemu ja? No to powiedz czemu, argument.
Ja uważam, że... Kopnąłeś mnie, kurwa, stary, no.
Ale dlaczego cię kopnąłem?
Ale nawet dwa razy mnie kopnąłeś, od tego się w ogóle wzięło, że przyjechaliście jako klub bokserski, sparujemy boksersko i nagle kopiesz.
Ale dlaczego cię kopnąłem?
No i tutaj e, staję totalnie po stronie Amadeusza, nie? Jeżeli chodzi o to, że to jest prawda, to miała być godzina, półtorej godziny boksu.
Czyli to miał być boks, okej.
Tak, i to miał być boks. Normalnie to miał być boks, stary, to miał być, to miał być boks, po prostu.
Jeszcze po drugie mówisz do mnie, że przy wszystkich, żebym cię nie ośmieszył, na, na ucho mi gada, żebym cię nie ośmieszył przy wszystkich, kurwa, przed kamerą i mi
Głośniej ludzie piszą.
Tak? Nie wiem, nie, nie przypominam sobie nic takiego.
mówi, że mam lekko. No przecież było ziomek.
Co ty gadasz w ogóle, chłopie, kurwa?
No to widzisz, za dużo chyba sobie lecisz w melanż, że nie pamiętasz.
Nie wiem, człowieku, jakiś masz, kurwa, mózg
Mastybenie, a co sądzisz o tym, że Budda nie dał swoich nagród, które obiecał, które były do wygrania w jego płytach, nie? Musisz się wypowiedzieć na ten temat. Pozdrawiam Filipka. Kurwa nie.
Nie.
No to tego na przykład nie wiem.
Ja też tego nie wiedziałem.
Nie wiem, a buduje się jakaś aferka z tego względu, czy tak po prostu ten?
Nie, nie, nie wiem, ja nie słyszałem w ogóle o tym, że, że ten.
Nie słyszałem o tym, ale w takim razie to jest bardziej pytanie do Buddy, bo ja mu w portfelu nie siedzę i nie siedzę w jego algorytmie w przyznawania nagród i tak dalej.
<laughs> No tak.
No ale Budda raczej jest fair wobec swoich widzów, więc nie sądzę, żeby ten... Znaczy inaczej, nie zakładałbym, że nie,
Na To co na ważeniu przejdzie do
Mhm.
e, bo tego nie wiem po prostu, ale raczej wszystkie gdzieś tam zawsze te, te, te nagrody jakieś przyznawał, nie?
z chęcią zmierzylibyśmy uderzenia na naszym sensorze, a was panowie zachęcam do sprawdzenia mojego kanału o nazwie Fichte.
Czy tam kupował na przykład AirPoda, AirPody dla, dla widzów i tak dalej. Nie wiem, ale raczej, raczej bym, raczej uważam, że chyba przyznał.
No.
Chyba że wiesz coś więcej na ten temat. Oczywiście możesz się powiedzieć.
To możesz napisać na Instagrama i wysłać jakieś screeny albo coś.
Project Fighter. Kurwa, sorry stary, nie przeczytałem. Świerklaniec. Świerklaniec pozdrawia po sąsiedzku.
Pozdrawiam sąsiedztwo.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, siemano.
Pozdrawiamy.
Dobra, oglądamy dalej, bo teraz oczywiście najlepszy moment.
kurwa podziurawiony. Co ty gadasz, kurwa?
No nie mam podziurawonego mózgu.
Co ty pierdolisz za głupoty, chłopie?
No nie, no mówię ci jak było, no przecież kurwa, ziomek.
Nie wiem, no kopnąłeś mnie pierwszy i taka jest prawda.
A uderzyłeś mi z łokciem, a no, mój trener może...
No i co będziemy teraz się...
No nie no.
Będziemy teraz y, rozkminiać, kto
Ja bym nawet chętnie zobaczył to, czy on go rzeczywiście uderzył tym łokciem wtedy, nie?
Mhm.
Ale ten gość po prostu tyle farmazonów zajebał w tym wywiadzie, że jakoś nie chce mi się w to wierzyć i nawet nie, nawet nie chce mi się za bardzo tego sprawdzać, nie?
Ogólnie we wszystkich wywiadach powiedział tyle.
Ostatnio spotkałem Gremlina w Holandii. Uciekł czy co?
Kurde, nie mam pojęcia, bo nie mam kontaktu z Gremlinem. Gremlin to jest ochroniarz e, z Fejmu, ten co też miał, miał tam ak akcyjkę małą, nie?
Z fejmu. Wiem, wiem, wiem.
E, nie wiem, nie mam pojęcia. Nic mi nie wiadomo na temat Gremlina, ale jeżeli go zobaczysz, to pozdrów go od nas, nie?
Że nie płacicie siebie od hajsu w głowie, Krzysiowi, czy w Fame hajs nie zaczyna być na pierwszym miejscu?
Tak jest, pozdro.
Nie. Mamy? Nie, nie, nie powiedziałbym tego w ten sposób.
Oglądajmy dalej, bo ja chcę to zobaczyć.
Ta.
Kogo pierwszy uderzyłeś?
To jest fest dobre.
Pierwszy.
No dobra, ja mogę.
Dobra, to jak kopnę, to jeśli się okaże, że nie kopnąłeś mnie... Y,
Ale dlaczego cię kopnąłem, ziomek? No ty cały czas... Tej...
jak mnie kopnąłeś, jeśli nie kop... Ja pierdolę, no nie ma tego nagranego, więc w sumie i tak tego nie, nie rozkminimy.
No więc właśnie, ale po drugie, kurwa, ziomek, po co ja mam gadać, że ja coś pierwszy zrobiłem, jak ty zrobiłeś to pierwszy, bo powiedziałeś coś do mnie...
No ja ci powiedziałem, jak do mnie zadzwonią włodarze, powiedzą, że chcą z tobą walki,
Ale nie o tym teraz mówię, no chuj z tym tej, no teraz ja ci mówię jak jest, kurwa, ja mam honor, kurwa, mogę się przyznać do czegoś, co zrobiłem, kopnąłem cię, bo zrobiłeś coś mi. Ale tego się nie przyznasz, bo nie masz zasad, ziomek, no nie masz zasad.
ale... Ale kurwa, kopnąłeś mnie pierwszy, przecież ja to się roz...
Ale gadasz o zasadach, a nie masz zasad, no taka jest prawda.
Dobra, weź, spierdalaj.
A nie macie, a nie macie...
A co kurwa?
Poszedł liść.
No i oczywiście Urpex. Urp, urp, urp.
<laughs> Poszły wiatraki.
No i tutaj, moi drodzy, a to jest...
I Batman, on ma...
On, a on ma w ogóle, on ma w ogóle ksywę Batman chyba. E, Eryk Batman, bo on, e, nie wiem czy zauważyliście, ale prócz tego, że
Na Fame House też miał Batman.
że ma, dokładnie, to też miał tutaj, moi drodzy, Ferrari Fame House, to jest <laughs> kurwa stary już któryś raz z kolei, ale on tutaj też miał koszulkę, ale on tutaj też miał koszulkę Batmana, patrzcie.
<laughs> My odpalamy Ferrari Fame House już któryś raz.
Tutaj też ewidentnie Batman siedział. Ten co jest gość, który jest fanem Batmana w chuj, nie?
<laughs> Jest Batman.
Leciutko, tak. Podjebał sobie, e, tak, gość podjebał logo e, dla swojej tożsamości, e, niczym Wersow dla swojej działalności.
Szybko zleciał jak Batmobil. No,
<laughs>
ależ, ależ dobra puenta.
Leciutka puenta, moi drodzy. Poprawiamy szpikulec i lecimy dalej.
Batman.
Eee, co my tam mamy dalej? Eee, Ulficzku, mój kochany.
No, dalej mieliśmy, żeby zobaczyć, jeszcze jest druga perspektywa, druga i trzecia.
Aha, nie, nie, nie. Dalej oczywiście Ferrari M T dwa.
A, no tak, Ferrari Metin.
Ferrari Metin dwa. To jest kurwa podobno grubaśne. Ferrari nokautuje mistrza K jeden, ale to Metin dwa.
sześć tysięcy, tego nie widziałem.
Ja też tego nie widziałem, ja właśnie nie kminiłem, o co chodzi.
Jest tutaj sześć tysięcy czterysta polubień i dwadzieścia pięć dislike'ów. Tak więc jest to mocny materiał.
O, się robi trochę viral jak z moim proroczym.
Uwaga, uwaga, nie wiem, czy wy też tak macie, widzowie, ale ja mam tak, że jak widzę takie coś, to często daję like w ciemno.
Ja też.
Też tak, <laughs> też tak masz?
Ja tak miałem, jak zobaczyłem moją, moją gadkę proroczą. <laughs>
Okej, <laughs> okay. No, z tym wynikiem Xayoo, tak?
Tak, ja właśnie, jak Marcin, jak się spotkaliśmy, to Marcin mówi, co tam prorok?
Jak się czujesz, że...
A ja tak, kurwa, głupio mi się zrobiło.
<laughs> Dobra, lecimy w takim razie dalej.
No.
Boom. Agresywny. X X X Ferrari X X.
Nie masz zasad, ziomek.
Procox K jeden King.
A weź spierdalaj, co spierdalaj? Erk.
<laughs> Tąpnięcie. Zajebiste. Zajebiste. Cała gildia, cała gildia przyszła. <laughs>
Widzieliście nowy film Konowita o tobie Boxdel? Jak coś kanał Mleczny Człowiek.